Witam serdecznie w Zagrajmy w Dark Souls trzy Piromantką. Moi drodzy, jestem w innych ciuchach i parę rzeczy zrobiłem takich organizacyjnych, więc za wiele nie straciliście. No, po prostu skraszowała mi się gierka i to tak, tak dosyć parszywie musiałem na twardo wyłączyć konsolę, więc tutaj no, mam nadzieję, że to nie będzie miało więcej miejsca. Jak pewnie słyszycie, jestem też dalej przeziębiony i no cóż, więc odcinek pewnie nie będzie za długi. Na szczęście mam bardzo dobre krople do nosa, które powodują, że ten nos mam odetkany. Nie ma wybuchania, nie ma, nie ma wybuchania. Tak, no i uznałem, że skoro mogę zamiast L cztery pracować na home office, to myślę, że mogę też, będąc przeziębionym, nagrywać i spoko, nie? Tak, parę rzeczy takich odnośnie tego, co się teraz dzieje, no to po pierwsze polewelowałem sobie, właściwie jeden level wykonałem i dałem punkt w wiarę. Ponadto ubrałem ciuchy czarodzieja, to jest secik, który zdobyłem w poprzednim odcinku w Puszczy Ukrzyżowań. Startowy set czarodzieja dla urozmaicenia postanowiłem go ubrać i również kupiłem pochodnie w kapliczce, ponieważ tutaj ona może być przydatna do ściągania krwawienia. I małe sprostowanie odnośnie poprzedniego odcinka. Mówiłem o tym, że kostur kryształowego mędrca zwiększa szanse na dropa. Chodziło mi oczywiście o kostur kryształowego mędrca, nie kostur, <laughs> właśnie nie kostur, tylko o rapier, czyli szpadę taką, którą możemy sobie wykonać z duszy tego bossa. Szkoda, że nie schodzi na hita. I moi drodzy, tak, noszenie tego rapiera, no i właśnie po to, moi mili, nam pochodnia, bo ona ściąga ze mnie robactwo, które nabija mi krwawienie. Ale dobra, chyba nie ma co tutaj specjalnie się bawić z tymi kolesiami, bo oni i tak z martwych, z martwych wstają. Będziemy mieli właśnie za chwilę, tutaj idzie już do nas strażnik grobów, jego trzeba będzie pokonać. A odnośnie nie trafiło go to... Oj, bardzo niedobrze się zadziało. Na szczęście zdążyłem się napić. Dobra, wielkim zapłonem udało się go na szczęście dobić, ale no było, było hardkorowo i muszę teraz uważać, bo kończą mi się uzdrawiające estusy. Dobra, panowie, tutaj się szwędacie i niczego ciekawego nie pilnujecie, jak widzę. Natomiast tutaj mamy sporo ciekawych fantów. I nie niewielki zapłon, tylko ognista sfera tu jest potrzebna. A, no olbrzym nam pomaga, to jest bardzo miło z jego strony.
Proszek naprawczy. Przedmiot bardzo przydatny w pierwszej części Soulsów, zupełnie zbędny w tej części, ponieważ tutaj wyposażenie naprawia nam się za każdym razem, kiedy usiądziemy sobie przy ognisku, więc no jakby w ogóle jest to niedostrzegalne, że nam się psuje to wyposażenie. Może są jakieś bronie, które wybitnie szybko się psują i może w ich przypadku byłoby to przydatne, aczkolwiek ja nie kojarzę takich broni nawet. Dobra, tutaj chyba wszystko zgarnięte. I jeszcze odnośnie poprzedniego odcinka pierścień mędrca sprawdzałem i wychodzi na to, że faktycznie zwiększa on nam szybkość rzucania również piromancji, nie tylko czarów. Prawdopodobnie ma to również wpływ na cuda. Generalnie pierścień ten zwiększa nam tak zwaną wirtualną zręczność, czyli taką, która wpływa na czary, bo generalnie zręczność nam przyspiesza szybkość rzucania czarów, zwiększa prędkość. Natomiast no, ta wirtualna nie wpływa na na przykład obrażenia zadawane bronią, która skaluje się ze zręcznością. Nie ma to sensu. Wielka tarcza rozbicia klątw to jest chyba w ogóle tarcza prześladowcy z Dark Souls dwa. Tu mamy skrócik i ten skrócik teraz mnie właśnie interesował. W tym odcinku, jeżeli zdążymy to zrobić, to zdobędziemy kolejny pierścień przydatny dla kasterów, czyli pierścień głębin. On, jeśli dobrze pamiętam, zwiększa nam sloty do strojenia o dwa, czyli dwa kolejne czary możemy przydzielić. Są też oczywiście czary, które zajmują dwa sloty, więc w tym przypadku no, byłby to jeden czar. Te tutaj potwory są bardzo, ale to bardzo podatne na ogień, więc dla piromanty jest to easy game. Jak widzicie, schodzi taki koleżka na hita. Dzwoneczki, święto drzewa, czy jakiś tam talizman. Gdybyście nie byli piromantą w tym miejscu, no to nawet pochodnią można ich zabić, ponieważ no, po prostu stageruje ich ogień. Czyli tak długo jak ich dziabacie tą pochodnią, nawet zadając małe obrażenia, to oni po prostu nie mogą zaatakować was, więc bardzo przydatna sprawa. Co tu z tej jaszczureczki nam dropnie? Migoczący tytanit. Bardzo, bardzo fajnie, chociaż na ten moment nie mam żadnej broni, którą mógłbym... Znaczy nie używam żadnej broni, którą mógłbym tym migoczącym tytanitem ulepszyć. Kolejny migoczący. No i tu będziemy mieli, moi drodzy, dużego Crystal Lizarda. Zobaczymy, jak ogień na niego wpływa. Oj, nie bardzo na niego wpływa. Trzeba sobie podpić.
Miałem nadzieję, że może uda się go jakoś tam wytrącić z równowagi, żeby zapodać mu krytola, bo chyba dostawał w miarę w mordkę te firebole, ale nie bardzo. Łuska z tytanitu to jest oczywiście łuska do ulepszania broni z dusz bossów. Kończą mi się estusy, ale tutaj niedługo już wrócimy sobie do kaplicy oczyszczenia i przysiądę. Swoją drogą w sumie dobrze byłoby pójść do kapliczki zjednoczenia, bo mam fragment Estusa, no i też fragment kości nieumarłego, więc moglibyśmy sobie ulepszyć Estusy właśnie. Okej, co tutaj bym chciał zrobić teraz? Tam jest powrót, więc tutaj jeszcze będziemy mieli jedną miejscówkę do obadania. Są groby, w których nic nie ma. I tu był jakiś pierścień chyba? Na pewno mamy tego stwora takiego podatnego na ogień. I chyba będzie pierścionek odporności na ogień? Nie, zatrutego ukąszenia. E, czyli on zwiększa odporność na truciznę chyba. Tak. Na krwotoki już mamy też podobny. Dobrze, no myślę, że na truciznę tutaj odporność się absolutnie nie przydaje. To może być przydatny pierścień w twierdzy Farona na przykład. Tam wiadomo, wszystko zatruwa w sposób wysoce parszywy. Dobrze, tutaj już nic więcej nas nie czeka. Zgarniemy sobie ten przedmiot, odłamek tytanitu kolejny. No mógłbym w takim razie ulepszyć sobie bicz albo astorkę. Hmm. Bicz mógłby być dobry w sumie na biskupów głębin, myślę. No i też zastanawiam się właśnie, jak tę broń właściwie sobie rozwijać, bo takie ulepszanie jej po prostu raczej nie za bardzo ma sens w moim przypadku, ponieważ nie leveluje zręczności ani siły. Natomiast mogłoby być zasadnym zaklęcie tych broni pod czyste albo,
Ah, just wasn't he?
albo pod ogień. Zobaczymy, jakie mamy możliwości w ogóle. Tutaj bicz na przykład. Mógłbym zakląć pod ciężki bicz, czyli pod siłę, to się nie op- nie opłaca. Dopracowany bicz, no to właściwie Poprawia mi skalowanie z siłą, ale zmniejsza na zręczność. Czysty bicz anuluje skalowanie jakiekolwiek, ale zwiększa po prostu zasadnicze obrażenia. No i to mogłoby mieć sens. Oraz ognisty bicz również skalowanie usuwa. E, natomiast no, zadajemy obrażenia ogniste, tak? I to samo w sobie jest spoko. Nie wiem, na razie się wstrzymuję z tą decyzją, aczkolwiek myślę, że jeżeli jest taka opcja, to sobie wzmocnię ten bicz. Jest taka opcja. Ok, bardziej nie wzmocnimy, dużych odłamków nie mamy, więc... Jak wygląda w ogóle nasze przydzielenie Estusa? Więc nie wzmocnię jeszcze płomienia piromancji bez dużych odłamków. Dobrze, zostawimy sobie cztery do pięciu. Mam nadzieję, że to pozwoli mi jeszcze dalej tutaj podziałać sobie. Nie było zgonów, więc niestety nie polewelujemy jeszcze u Joela, a trzeba by to niedługo zrobić, więc jeżeli nie będzie umierania w, w, gdzie my jesteśmy? W Katedrze Głębin, no to wtedy trzeba będzie poumierać specjalnie. Można to zrobić tutaj, wchodząc na górę gdzieś sobie i skacząc w miarę, w miarę bezproblemowo. Spalimy jeszcze fragment kości. Nasze estusy będą jeszcze potężniejsze dzięki temu i lecimy do kaplicy oczyszczenia z powrotem. No i teraz już z odblokowaną drabinką będziemy mogli szybciej udać się na eksplorację właściwej katedry. I w katedrze znajdziemy też kieckę. To jest jakaś taka kiecka dworskiej damy, czy coś takiego? Nie, albo nie, secik dziewoi to chyba się nazywa. Prawdopodobnie jest to słaby set, aczkolwiek no gram kobietą, więc będę starał się wam w tym let's playu te kobiece ciuszki zaprezentować. No zdecydowanie widać, że się poprawiły obrażenia z bicza. Aha, tylko wy będziecie teraz wybuchać, tak? No to uciekamy. Niech oni sobie na spokojnie wybuchną. A ty postanowiłeś, że nie będziesz wybuchać, tylko że będziesz mnie atakować, tak? Też w ogóle mm, ważną cechą bicza, nie wiem czy mówiłem o tym w tym let's playu, jest to, że zobaczcie, on się nie, nie odbija od ścian w ogóle. Czyli możemy stać tuż przy ścianie i atakować, więc do wąskich przestrzeni bardzo dobra rzecz. Ten koleżka jeszcze tutaj nie chciałbym, żeby mi jakoś na plecach wybuchł przypadkiem. Chtsz, chtsz. Mam nadzieję, że ten koleś lubił klimaty B D S M. W takim przypadku sprawiliśmy mu właściwie przyjemność. Sztylet. No spoko, sztylet, wiadomo, bardzo zaawansowana broń. No ale myślę, że jeżeli ktoś gra na riposty, to sztylet jak najbardziej spoko. Olejemy te poczwary tu na, do, na dole, szkoda mi punktów skupienia na nich, idziemy sobie po prostu do góry.
No i docelowo myślę, że ten secik Yuri chciałbym nosić na sobie. On bardzo dobrze wygląda. Rozważam też set Carly, ponieważ on bardzo dobrze pasuje do takiej wiedźmy. I te seciki mam jeszcze na oku, ale zanim je zdobędziemy, to trochę czasu minie. No na pewno nie będę chodził za długo w tym secie czarodzieja. To taka chwilowa ciekawostka. Fajnie by było, gdyby ten strażnik grobów tutaj się mną nie zainteresował. Udało się tak zrobić, żeby się nie zainteresował i w porządku. Tutaj będziemy mieli, zdaje się, monetę. Tak jest, dwie nawet, zardzewiałe, czyli te słabsze. Kolejna rzecz, która zwiększa nam szansę na dropa, czasowo oczywiście po użyciu. Czerwona pigułka z robaka, odporność na ogień, czyli że się zasłonił koleżka niestety. I tam na górze pojawia się kusznik. Jeżeli trochę odejdziemy i nie będziemy na linii jego strzału, to on powinien zeskoczyć. O, tam było widać, skrawek faktycznie zeskoczył na dół. A ten sobie Estusa musiał wypić. Co za koleś. Chyba nie można backstabów robić niestety biczem. Ej, a ten kolejny koleś skąd, skąd tu się wziął? Trochę mnie zaskoczyli teraz, przyznam szczerze. No nie mogę się teraz leczyć, bo rzucili we mnie amuletem łowcy nieumarłych i to jest najtrudniejsza sytuacja tutaj, znaczy najtrudniejsza rzecz w tej sytuacji. Dobra, no tym biczem za bardzo mi nie idzie na razie. Dobra, w ogóle tak. Nóż bandyty jest mi już zbędny. Astorkę sobie wyposażę, no bo ona jednak do walki w zwarciu jest bardziej taka dynamiczna. Miał być backstab, nie wyszło. Czerwona pigułka z robaka. Mini przerwa techniczna na nos. Mam świetne krople, które odtykają nos, mocno go przesuszają jednocześnie, ale niestety no, czasem coś i tak tam się zadzieje z tematem. Dobrze, mamy co tutaj ogarniętych koleżków. Tu po prawej czyha na nas jeszcze jeden niemilec. I z nim sytuacja jest o tyle niewesoła, że jest po prostu w miejscu dosyć upierdliwym, <laughs> ale na szczęście jego samego to miejsce pokarało w porządku.
To jest rejon, gdzie mamy wielu złodziejaszków, więc trzeba się strzec. Szkoda, że ci tutaj oni tak raczej niechętnie schodzą na jednego hita, chociaż może ci bez tarczy będą schodzić? Tak, bez tarczy schodzi koleżka, dobrze. Tu widać nawet cień złodziejaszka, czyli on gdzieś tutaj... O, słyszę już nawet, tam zaskakuje. I to ten z flambergiem, czyli teoretycznie groźniejszy. Na szczęście na hita z ognistej sfery. Ojej, co to było? Kto mnie tak porzezał? A ci jeszcze mają dmuchawki, zapomniałem o tym w ogóle. Ten kusznik z dołu do mnie strzelał? Aż dziwne by to było, żeby taki zasięg. Dobra, spróbuję pooszczędzać trochę punktów skupienia. Złodziejaszek do dziabany i tutaj będzie na nas pułapka zastawiona. Jak weźmiemy ten przedmiot, no to już tutaj właśnie się pojawiają panowie wybuchowi. Ognista sfera na szczęście. A tu jeszcze w ogóle tego bym nie zauważył praktycznie. O, wytrąciło go z równowagi. Nie wiem, czy biczem można krytyki, to już mówiłem chyba, że nie wiem, ale... O, faktycznie ten cios przechodzi przez... Wziąłem teraz bicz w dwie ręce i użyłem Battle Arta. I faktycznie on przeszedł przez tarczę. Ciekawa rzecz. Myślę, że godna uwagi. No to naprawdę ci kolesie z dołu do mnie strzelają. Więcej złodziejaszków tu nie ma? Chyba nie. Nie chciałbym, żeby jakiś na plecy mi wlazł. No to było wysoce ryzykowne. Niestety oni tutaj są antypiromanccy, bym powiedział, bo mają ogniste... Nie ten, tylko ten. Ogniste bełt, bełty. No i widzicie, bardzo dużo obrażenia przez to otrzymuje. No a tego spróbujemy Battle Artem pokonać. Haha, ej, jeszcze żyjesz, tak? Co za menda. Dobrze, podpijemy popielnego Estusa. Arbalest, no to już zdobyłem wcześniej, więc nic specjalnie ciekawego. O, tutaj złodziejaszek się czai, jak widać, i on już zeskakuje, zanim weźmiemy przedmiot, nawet, nawet dwóch złodziejaszków. Hu, hu, hu. No ale ekipa z ognistą sferą sobie nie poradziła za bardzo.
No i co? Tutaj mamy też sporo tych, nazwijmy to wyznawcami. Czy uda się trafić bez celowania? O, nie, nie, absolutnie nie. No i mamy też misjonarkę. Ale ta misjonarka się striggerowała. Nie spodziewałem się, prawdę powiedziawszy, że ona będzie aż taka chętna do walki. A jednak, a jednak. Odzyskałem Estusa, chyba tego do zdrowia. No dobrze, tego koleżkę spróbujemy biczem już pokonać, żeby oszczędzać. Talizman łowcy nieumarłych. Przydatny do P V P, ewentualnie do... To jakiś cień złodziejaszka jest chyba na tej kolumnie znowu taki rozciągnięty. Ewentualnie do mimików. Mimik jeden jest w katedrze głębin, więc może to być przydatne. Okej, tego raczej nie zastagrujemy, jak widzę. Miałem też rozkminę, bo wiecie, mamy <laughs> pierwszy czar piromanty to jest kula ognia, a drugi to ognista sfera. I tak naprawdę, no przecież chyba sfera i kula to są te same rzeczy, nie? Czy, czy ja się mylę? Nie lubię tych złodziejaszków, bywają mocno problematyczni, ale niedługo będziemy mieli z nimi spokój, chociaż tutaj jeszcze, o, jest jeden i drugi, nie? Może jednak uda się tak tego namierzyć na przykład i go pokarać, zanim spadnie na mnie, podobnie z tym, tylko trzeba być dalej od ściany. Dobrze, no i mamy chyba spokój z nimi, co? Przynajmniej tutaj. Dusza nieznanego żołnierza. Łykniemy z Estusosława. Co, tego koleżkę można oznaczyć, to go sobie dziabniemy sferą. Chyba część tych złodziejaszków siedziała tu. I będziemy mieli przed sobą dwóch strażników grobów. Kto we mnie rzucił? A tutaj się czai podstępny gnój. No to poczekamy, aż ten talizman łowcy nieumarłych ze mnie zejdzie, ponieważ tam z, z strażnikami grobów walczyć, mając na sobie ten efekt, to nie jest rzecz, którą chciałbym robić. Mamy już dwudziestą drugą minutę odcinka, raczej koło pół godziny będzie dzisiaj, ponieważ no, nie chciałbym stracić głosu.
Może dla odmiany spróbujemy użyć tego. Bardzo takie sobie, ponieważ nie stagerowało go to, więc on po prostu, mimo że dostawał obrażenia, to biegł na mnie, no i prawie by się to skończyło moim zgonem. Kończą się estusy, ale jesteśmy już blisko skrótu, więc może się udać dobiec. Czy właściwie nie dobiec, a po prostu dotrzeć tam. Drugi strażnik grobów. Jakiego pokonamy, to już powinno być łatwiej. Ale naprawdę hardcore, że w ogóle go te piromancje nie stagerują w żaden sposób. No to teraz to parszywie wyszło. Trzeba naprawdę umieć robić uniki, jak gramy casterem. W przeciwnym razie no jest ciężko po prostu. Można by w sumie niby mieć w lewej ręce tarczę na przykład i w prawej płomień piromancji. Aczkolwiek no z tarczą tak nie zwiększymy dystansu, żeby mieć czas na kastowanie, więc to raczej trudna sprawa. W związku z tym raczej rekomenduję obciążenie poniżej pięćdziesiąt procent i nauczyć się dobrze unikać. Zwłaszcza dotyczy to bossów. No bo szczególnie czarodziejem... Kto mnie atakuje, przepraszam? Ale tam jakiś koleś się striggerował. Ale na szczęście wybuchł w miejscu, które mi nie zagrażało. Czarodziejem od momentu, kiedy pójdziemy sobie na bagno i zdobędziemy jakiś tam zwój z Oolacile, no to mamy niewidzialność, więc sama eksploracja jest mega łatwa. Większość wrogów ściągamy na hita albo dwa, a w związku z tym, że jesteśmy niewidzialni, to zanim oni się skapną, że my tam jesteśmy, to już oni nie żyją po prostu. Natomiast no tutaj w przypadku piromanty nie mamy takiego ułatwienia. Przynajmniej na razie. Dobra, dobra, chłopaki, to wy tam sobie powybuchajcie, dobra? A ja zaraz do was wrócę. Tego dużego by trzeba było ściągnąć. Uff, na szczęście zdążyłem go chlasnąć biczem, bo już czułem śmierć. Zdecydowanie czułem śmierć. Dobra, tu spróbujemy biczem podziałać. Koleżka postanowił mi sprzedać ognistego przytulaska, ale nie damy się na to zrobić. Ten chyba też może wybuchać i on się znowu uleczył estusem.
Ho, ho, ho. Okej. Może jednak przyjmij tę ognistą sferę na twarz, bo ja naprawdę już ledwo zipię. Żar. Jestem rozżarzony, więc żarem, żarem się teraz nie uleczę. Sztylet. Hmm, no jesteśmy naprawdę blisko, ale niestety... A, blisko skrótu, nie? Ale niestety jeszcze nieprzyjemności przed nami, a punktów skupienia coraz mniej. Gluty też wiadoma rzecz, są bardzo odporne na większość obrażeń, natomiast są bardzo podatne na ogień, więc tutaj piromanta ma akurat ułatwienie, a tu jest pułapka, na którą warto uważać, to chyba zatruwa albo niszczy sprzęt. A tu mamy kapłanów i oni chyba są w ogóle akurat na ogień dosyć mocno odporni. Ja ich przebiegnę, bo naprawdę no, nie grzeszę zdrowiem, nie grzeszę estusami, a tutaj już mamy skrót, nie? Także do nich sobie wrócimy za chwilę. Nie chciałbym teraz zginąć, bo to by była ciężka piłka. Po co sobie tak utrudniać? No i to właśnie też jest taka trudność w ogóle w graniu casterem, że faktycznie jest trudniej z estusami, bo musimy jednak je rozdysponować sobie na zdrowie i na magię. Jak widzicie, tak naprawdę i jedne, i drugie mi się skończyły w tym momencie. I to było na styk. A walka w zwarciu casterem, jak mamy bardzo mało zdrowia i nie mamy estusów, no to jest samobójstwo, więc yy, warto mieć to na względzie. Dobrze, słuchajcie, mamy odblokowany pierwszy skrót, więc będziemy kończyć. Dzięki, że byliście ze mną. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, bo to działa naprawdę motywująco dla mnie do nagrywania kolejnych filmów. No i na ten moment mamy siedemdziesięciu sześciu subskrybentów na kanale, robi się nas powoli coraz więcej. Zachęcam również do subskrybowania, do dołączenia do naszej mroczno-wesołej gromadki Dark Soulsowej. Jak będzie stuwa, no to pewnie jakiś specjalny odcineczek trzeba będzie nagrać, ale to jeszcze trochę czasu przed nami. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.